Słuchajcie, drugie dno to jest takie ukryte znaczenie w, na przykład w takich filmach, które ja nagrywam. Od razu mi się to skojarzyło z takimi kubeczkami, które mam w domu. Do tego filmu zainspirował mnie przyjaciel, który napisał do mnie po jednym z filmików: u, jaki zawoalowany filmik. I wiecie, to mi się spodobało, bo, bo to mi pokazało, że, że ludzie dostrzegają to drugie dno w tych moich filmach i, i to mnie cieszy, chociaż nie wszyscy, bo wiecie, drugie dno jest dla cierpliwych i te kubki świetnie to obrazują, bo kto pił z takiego kubeczka, ten wie, o czym będę teraz mówił. Jak wlejemy tu gorącej herbaty albo kawy, to właśnie to drugie dno izoluje nas od sedna e, sprawy, czyli w tym przypadku od temperatury wewnątrz kubeczka. I jak wiecie, weźmiemy w rękę, to możemy wyciągnąć błędne, pochopne wnioski, bo ręka dotyka kubeczka z zewnątrz, czyli kubeczek jest zimny. Jak zimny, to znaczy, że można pić i wiecie, można się szybko napić, się poparzyć i wiele osób, które piło z takiego kubka, wie, o czym mówię. I to samo jest z moimi filmami. Kto nie ogląda do końca, ten wyciąga pochopne wnioski. Pozdrawiam.